Często mnie pytacie, Krzysiek, skąd wziąć w sobie odwagę do działań, do inwestycji, do prowadzenia własnego biznesu, do zmiany pracy. Wiem, że dla Was często to jest problem, żeby wyjść ze swojego naturalnego środowiska, ze swojej strefy komfortu i zacząć zarabiać więcej. Więc w tym wideo chciałem Ci podać parę tipów, parę rad, jak możesz stać się dużo bardziej odważny. Przede wszystkim zacznij robić codziennie rzeczy, których się boisz, tak? Jak się boisz, nie wiem, zadzwonić do klienta, to to rób. Jak się boisz kontaktu z ludźmi, to znajdź sobie taką pracę, gdzie będziesz z tymi ludźmi pracował i momentalnie Twoje kontakty, poziom umiejętności komunikacji interpersonalnej po prostu się poprawi, tak? I, i ludzie też będą widzieli, że Ty jakby się zmieniłeś, potrafisz to lepiej robić. Generalnie im więcej będziesz robił rzeczy, których się boisz, tym będziesz bardziej odważny w życiu. Tak pokazuje moje doświadczenie. Jak zakładałem pierwszy biznes, to się bałem, potem już kolejny, kolejny, to się bałem coraz mniej, aż wreszcie doprowadziło to do takiego stopnia pewności siebie, że teraz właściwie jeśli coś robię, to jestem bardzo pewny siebie, jestem przekonany, że to mi wyjdzie, ale tak jak mówię, to się nie wzięło stąd, że mi to spadło z nieba, czy mi to się przyśniło w ciągu nocy, tylko ja po prostu do tego doszedłem za pomocą doświadczenia i próbowania, tak? Często też metodą prób i błędów. Także Tobie polecam to samo. Myśląc, zastanawiając się, co by tu zrobić, Ty tak naprawdę wymyślasz sobie pomysły, a co innego myśleć nad tym, a co innego to realizować. Jak będziesz to realizował, to pojawią się pierwsze wyniki i wtedy te wyniki warto sobie kultywować w głowie, że Tobie to wyszło, że Ty potrafisz, że Ty jesteś dobry i wtedy, tak jak mówię, pojawia się naturalna pewność siebie, jakby Ty też zaczynasz bardziej wierzyć w siebie, masz większą pewność siebie i oczywiście podejmujesz kolejne ważne decyzje, ważne wybory. I ludzie bogaci zazwyczaj mają taką umiejętność podejmowania trudnych decyzji. Jeśli Ty teraz nie potrafisz podjąć decyzji, czy zmienić pracę, to słuchaj, to jest tak naprawdę łatwa decyzja, tak? W życiu będziesz trafiał na trudne decyzje, na to, czy przebranżowić firmę, czy tak naprawdę zmienić rynek, target, jeśli chodzi o klientów. I to mogą być dużo poważniejsze decyzje, a nie jakaś tam zmiana pracy, że ty musisz iść z etatu na etat i ryzykujesz tylko tym, że przez dwa miesiące będziesz bezrobotny, tak? Jak dla mnie to nie jest żadne ryzyko i w ogóle nawet nie ma o czym mówić. I im bardziej właśnie będziesz praktykował w życiu to jakby obycie z ryzykiem, tym będziesz lepszy, tym będziesz więcej zarabiał i nauczysz się oczywiście też podejmować poprzez doświadczenie dobre, ryzykowne decyzje, które przynoszą pieniądze. No i nie ma innej drogi. Ja sobie nie wyobrażam, że jako młody chłopak od razu bez doświadczenia, bez praktyki z ryzykiem podejmuję jeden pomysł i to od razu wszystko wypala. Tylko to jest jakby proces, to jest droga, to jest nauka, co działa w biznesie, co nie działa, wyciąganie wniosków i oczywiście też odpowiednie podejście do ryzyka. Bo ja sobie zawsze to kalkuluję w ten sposób, że Nie wchodzę obiema nogami do jednej rzeki, jak się nie uda, to jestem bankrutem, to nic mi nie wychodzi. Zawsze sobie zostawiam jakiś margines bezpieczeństwa i zawsze patrzę na inwestycję szczególnie ryzykowną w ten sposób, a co będzie, jeśli wszystko się nie uda? I wtedy wiem, że mam żelazną rezerwę pieniędzy, wiem, że mogę zacząć wszystko jeszcze raz i to jest też ważne, żeby właśnie mieć ten taki ogranicznik, że jednak idziesz na maksa, starasz się zarabiać, starasz się ryzykować, ale jak wszystko pójdzie źle, to zawsze masz znowu możliwość zacząć od nowa, rozkręcić to wszystko jeszcze raz. Wtedy też jakby masz taką większą pewność tego, że to się uda. Ja zawsze podchodzę do ryzyka w ten sposób. Nawet jak się nie uda, to co z tego? To będę mądrzejszy, to będę więcej wiedział, to już będę miał lepsze zasoby, żeby zacząć w przyszłości i żeby zarobić o wiele większe pieniądze. I z drugiej strony sobie zawsze myślałem o tym w ten sposób, a jeśli nie spróbuję, to będę żałował, to będę zły na siebie, to potem będę sobie pluł w brodę, że mogłem zarobić, więc często naprawdę ja wolę zaryzykować niż nie zaryzykować i to powoduje, że po prostu więcej zarabiam. Też mówiłem Ci o Bitcoinie wiele razy i zobacz, no powtarzam, powtarzam i ten Bitcoin znowu dzisiaj odbija, znowu rośnie i prawdopodobnie będzie dalej rósł. Oczywiście nikogo nie namawiam do inwestycji, to jest Twoja sprawa, co Ty robisz ze swoimi pieniędzmi, to nie są porady inwestycyjne, powinieneś samodzielnie myśleć. Jest to szczególnie ważne w kontekście ryzyka, podejmowania decyzji. Ludzie bogaci po prostu umieją podejmować trudne decyzje i robią to błyskawicznie. Natomiast ludzie biedni często czekają, zastanawiają się, myślą, co by tu zrobić, czy to jest dobry pomysł, kontemplują latami, czy ja na tym stracę. Widzisz, bogaty ma do tego inne podejście. Na podstawie doświadczenia wie, w co warto zaryzykować, potrafi oszacować to ryzyko i też tutaj oczywiście dzięki temu odnosi sukcesy. Tyle w tym wideo. Jak wideo się podoba, łapka do góry, zostaw komentarz, jak Ty podchodzisz do ryzyka, jakie masz metody osiągania sukcesów. Myślę, że to będzie wartościowa wiedza nie tylko dla mnie, ale też dla innych, którzy oglądają ten kanał.